Najnowsza technologia ma dla mnie ogromne znaczenie, szczególnie ta zawarta w przemyślanej, intuicyjnej i przydatnej formie, niezbędnej zarówno w biznesie, jak i w czasie wolnym. Z drugiej strony w formie eleganckiej, zaskakującej i przyciągającej spojrzenia. Masz podobnie? A więc koniecznie poznaj telefon, który nawiązując do legendarnej klapki marki Motorola oferuje parametry godne flagowca z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oto połączenie klasyki bez kompromisów. Mówiąc najkrócej, to składane arcydzieło inżynierii. Wyposażone w zupełnie nowy zawias, dzięki któremu rozłożony wyświetlacz jest idealnie gładki. A to nie wszystko. Zobacz, ile możliwości oferuje ta konstrukcja. Do dyspozycji otrzymujesz bardzo duży wyświetlacz P OLED o rozdzielczości Full H D plus, który nie tylko ułatwi Ci pracę. Po godzinach może zapewnić Ci świetną rozrywkę.
I powoli, we własnym tempie, bez pośpiechu, jak się poczujesz gotowy, można otwierać oczy.
Kolejny powód do zachwytu jest nim interaktywny ekran zewnętrzny Quick View o przekątnej dwa i siedem cala. Telefon Motorola razr dwa tysiące dwadzieścia dwa wyposażono w najmocniejszy procesor z oferty firmy Qualcomm, dodając przy tym mnóstwo pamięci. Dlatego nie ma on żadnych problemów z płynnością aplikacji. A dzięki wydajnej baterii telefon dotrzymuje mi kroku nawet wtedy, gdy dzień jest naprawdę długi. W ten sposób trzymam rękę na pulsie. W ten sposób mam kontakt ze światem. Marzysz o takim smartfonie? A więc poznaj Motorola razr dwa tysiące dwadzieścia dwa.